Mam za sobą 6 lat w Legii Cudzoziemskiej.
Spotkaliśmy się już drugi raz z fantastycznym człowiekiem, żołnierzem Legii Cudzoziemskiej, który teraz jest trenerem i motywuje nas wszystkich do tego, żeby pracować na swoje marzenia.
Dzisiaj razem z Szymonem wykonamy sobie trening składający się z ćwiczeń sprawnościowych, a następnie sprawdzimy agresywność i wolę walki Szymona na ringu.
Tutaj kontekst jest konkretny. Będziemy ćwiczyć, będziemy wysilać się do maksimum naszych granic możliwości, aby zobaczyć, ile jesteśmy warci.
Szymon, atakuj! Nie możesz stać, atakuj! To będzie, a więc zrobimy sobie 10 serii po 15 przysiadów, 15 poprawnych przysiadów, czyli przysiady. Następnie 10 pompek, czyli 10 pompek i od razu po tym 5 podciągnięć. Zaraz po wykonaniu tego testu tutaj wracamy na bieżnię, czyli tam, gdzie zaczęliśmy, wykonujemy jeszcze 800 metrów i przechodzimy sobie płynnie na ring bokserski, który zaraz Wam pokażę. W ringu zmierzymy się w trzech rundach po 3 minuty z jednominutową przerwą, podczas której będziemy się dzielić naszymi spostrzeżeniami i wrażeniami z tego przedsięwzięcia. <laughs> Jak wskazuje test agresywności, powinien chcieć walczyć, tak.
Walczyć. No i dobra.
Powinien podejmować czynną walkę, to jest najważniejsze. Czyli po prostu nie dać się zdominować, ale ja też, no może być też tak, że to Szymon będzie mnie dominował. Ważne jest to, żeby mieć na uwadze to, że przeciwnik, żeby dać mi się też wykazać. Nie chodzi o to, żeby kogoś zajechać, tylko żeby ta osoba faktycznie mogła podjąć tą czynną walkę.
Dobra, idziemy w ring.
Idziemy. Do boju.
I zaczynamy. Dobra, jest 0,8.
6, 7, 8, 9, 10. I 5 podciągnięć. 10 pompek.
Jeszcze przysiady są. Przysiady, podciąganie piłki.
10, lecimy na bieżnię. Ja na początku biegłem na 16, to jest dużo, to jest maksimum tej bieżni i dostałem w kość, więc teraz sobie dam na początek dychę. Ale biegniemy, biegniemy. Tak się nie chodzi. Mamy to. 800 metrów.
Tutaj poczekasz.
Jak tam?
Poczekasz sobie.
O, ja podkręcił tempo.
To ci żygnę.
Słowa pochwały dla Szymona. Ja naprawdę daję z siebie wszystko teraz. A Szymon zrobi to może 3-4 minuty po mnie. Także to jest bardzo fajnie. O ile wytrzyma to tempo. Co mogę powiedzieć? No, test jest krótszy, ale jest bardziej zajeżdżający, bo jednak tutaj pracujemy w krótszym przedziale czasu, więc należy to robić jeszcze szybciej i intensywniej. Bieżnia też nie pomaga. Ja wiem, że ludzie powiedzą, że na bieżni biega się lepiej, bo jest równe tempo, ale ta bieżnia jest pod górkę. Kto widział taką bieżnię, ten wie, że tak łatwo się na niej nie biega. Więc tutaj akurat do zajazdu wybraliśmy dobry sprzęt. Podciąganie pałki przysiady widziałem, że szły fajnie. Tym bardziej, że tutaj pierwszy raz w takiej formie, także też warto pochwalić. Tak jak mówię, no moje tempo pokazywało średnio 176, 175. To jest wysoko. Także no tutaj mam nadzieję, że Szymon też to odczuje i że tutaj nie oszczędza się specjalnie pod sparring, bo będę musiał troszkę tempo podkręcić, żeby się nie oszczędzał.
Ja pierdolę. Dawaj.
Dawaj, już prawie połowa.
Dobrze, a więc Szymon już skończył swoją część, ja skończyłem swoją.
Wygląda, że skończył, wygląda.
Ja miałem chwilkę przerwy, Szymon jest prawie świeżo po. Z racji tego, że musieliśmy wszystko technicznie poustawiać, to były takie 2-3 minuty obsuwy, a więc żeby wrócić do realizmu, przyspieszymy trochę tą pierwszą rundę, będzie trochę mocniejsza, żeby Szymonowi wróciło tętno na odpowiednie tory, a później już będziemy, tak jak mówiłem, skupiać się na tym, żeby faktycznie to odbyło się na takich zasadach, powiedzmy, zawodowego fair play. <laughs> A tu zaczynamy. Super, super. Dobrze, dobrze, jest oddech, nie? O to właśnie chodzi. Jeszcze, jeszcze oddech. Oddech, oddech, dobrze, dobrze. O to chodzi właśnie, żebyś wrócił na tę tętno. Dobrze, no. Atakuj, atakuj. Atakuj, Szymon, atakuj. Więcej atakuj. Atakuj, jeszcze, jeszcze, atakuj. Nie możesz stać, atakuj. Atakuj, jeszcze, jeszcze. Atakuj. Atakuj cały czas. Bij, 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 bij. Teraz bij jeszcze, bij. Atakuj, atakuj. Dobrze, atakuj. Jeszcze, bij. Bij, mocno, bij. Dobrze. Jak? Jest dobrze? Oddech jest? Oddychaj, oddychaj. To atakuj. Dobrze, bij, jeszcze. Nie bój się, bij. Dobrze, atakuj, Szymon, atakuj. Jeszcze, jeszcze. Bij mocno, dużo, bij, dużo. Jeszcze, bij. Szymon, atakuj jeszcze. Dobrze, atakuj, atakuj, nie bój się. Bij, jeszcze. Super. Atakujemy, atakujemy, nie stoimy. I garda wysoko. Dobra, chwilka przerwy. O to właśnie nam chodzi, żeby te walki odbywały się w jak największym realizmie. Żeby oddech był szybki, żeby była ta wola walki. Żeby była agresja. Szymon trochę ma takie coś, że bije, bije, odsuwa się, bo boi się bić dalej. Tego nie może być, bo na wojnie, jak już ruszysz, to ruszasz do końca, nie zatrzymujesz się. Jest atak i kończymy atak, jak przeciwnik upada. Kiedy zagrożenie jest już wyeliminowane. Szymon, polecimy sobie teraz drugą rundę. Tym razem atakuj. Ostatnie 30 sekund. Ja troszkę przyspieszę, ale ty nadal atakujesz, dobrze? Bij. Nie bój się bić, dobrze. I dużo bij, dużo bij, dużo. Nie tylko mocno, ale dużo. Bardzo dobrze. Dobrze, jeszcze, jeszcze. Dużo. I dużo, dużo, dużo. Ale nie stoimy, idziemy dalej. Szymon, bijemy, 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 nie stoimy.
Ja biegnę.
Jak wrażenia z takiej prawdziwej walki? Ciężko, nie? Po takim treningu. To jest właśnie to, że tutaj to chodzi ten moment, żebyś ty odkrył sobie tą wolę przetrwania. Nie chodzi o to, żeby bić mocno. Chodzi o to, żeby bić dużo, żebyś zasypał przeciwnika. To jest tak jak z ogniem. Ogień musi być cały czas, nieprzerwany.
Słuchajcie, to jest pierwszy mój boks w życiu. <laughs> Prawdziwy. No.
No jakikolwiek, nie biłeś się nigdy.
Może jakikolwiek, no. Można tak powiedzieć.
Tutaj muszę powiedzieć, że skoro to był pierwszy boks w życiu Szymona, to i tak nie widać jakoś bardzo po nim, żeby był taki, ma ten taki odruch normalny zresztą, że jak uderzy 2-3 razy i widzi, że ktoś się zasłania, to nie chce bić dalej. Ale mimo wszystko dostał kilka razy ode mnie dosyć mocniej w brzuch, trzymał się i nie odpuścił, to jest bardzo ważne. Także myślę, że fajnie te rundy wypadły, takie dwie rundki. No nie ma sensu po prostu kogoś bić na siłę, jak my to robimy po prostu podczas walk. Chodzi o to, żeby ta osoba się wykazała, żeby wykazała chęć walki. Szymon tą chęć wykazał na tyle, na ile potrafił i myślę, że może być z siebie dumny.
Nadszedł czas, żeby ogłosić wyniki. Ja bym tutaj powiedziała, że taki trochę remis, co myślisz?
Tak, myślę, że
Myślę, że Szymon tutaj dał z siebie naprawdę, naprawdę wszystko. No ale czasowo, jak już musimy na to patrzeć, no to Kacper!
Yeah!
Woo!
Ja tutaj jeszcze raz powtórzę wielkie brawa dla Szymona za chęć walki, za wolę, za podjęcie się tego wszystkiego, bo tutaj Szymon tak naprawdę dowiedział się na pół godziny przed, nawet nie wiem, pół godziny, 15 minut przed się dowiedział, co będziemy robić, jak będziemy ćwiczyć, więc tutaj musiał być przygotowany na wszystko.
Tak.
Ja na swoją obronę powiem, że mam za sobą dzisiaj trening półtora godzinny rowerowy na wysokim tętnie i naukę pływania, podczas której też mój trener mnie dobrze zarżnął, więc ja też nie byłem taki w 100% przygotowany na to wszystko, ale myślę, że wyszło fajnie, to jest najważniejsze, że była zabawa mimo wszystko, że można się było sprawdzić. Mi to trochę przypomniało te stare czasy, jak jeszcze byłem w wojsku. No a Szymonowi pokazało, czego mógłby się spodziewać, jak już by w tym wojsku był.
Dokładnie. Jest dobrym trenerem i jak chcecie poćwiczyć fajnie, to tutaj przyjdźcie, jak to się nazywa?
Siłownia Kalipso Super Sam, Katowice.
Dokładnie, Katowice. I tyle mogę powiedzieć, przyjdźcie tu, bo tu jest naprawdę fajna atmosfera. Polecam to miejsce, z Kacprem się spotkać, poćwiczyć, jest naprawdę zajebiście.
Karolinka, ponagrywaj też, dobra? I to co?
Zaczynamy?
Dobra. Dla mnie to będzie takie fajne sprawdzenie, bo ja niedługo się będę szykował też taki właśnie walk, więc ćwicz to, a nie ogarnia.
Dobra. Krzychu garda, garda Krzychu.
Fajnie było.
Zajebiście.
W ogóle dostałem w ryj. Także taką jedną mocną lampę dostałem. Fajnie było. Ale to nie ma co porównywać, bo Krzysiu jest ode mnie dużo lżejszy. Ale fajnie było widać, że jest szybki. Podobało mi się to. I z chęcią bym jeszcze posparował jeszcze raz z Krzysiem. Już na spokojniej.
Krzychu, on chce jeszcze raz, słyszysz?
I dłużej.
Nie mam takiej kondycji, nie mam wprawy, ale poczułem tą moc przy uderzeniach. Tylko że nie takich czterech mocnych. Teraz dostałem szczękę, to mnie zmuliło, nie? Bo to wiadomo. Jak się w szczękę dostanie, to... O. Ale fajnie.
Ale dziękuję Ci bardzo. Fajnie, że się podjąłeś. Super. Bardzo mi miło.
Dziękuję.
Dziękuję.
Zajebiste przeżycie. Nice. Chciałem się zmierzyć z osobą, która nie oszczędza przeciwnika. No i poczuć ten cios, nie?
Ale ty widziałeś Krzysiu?
Ten taki mocny, z czym to się zwiąże, takie typowo stricte boksowanie, sparring. I to było nice.
Bo zapytałem się go tylko, czy mam tak, wiesz, tak się zrozumiałem, że chciałeś tak.
Jestem zadowolony. Ja chciałem tak.
Dlatego wiesz, bez tego, mam nadzieję, że jest okej.
Ja tak chciałem. Ja tak chciałem, było zajebiście.
Dobra, no to super. Ja Ci dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że to bez różnica wagi, wiesz, my ważymy, ile ważysz kilogramów?
84?
A no to nie aż tak dużo, ja ważę 89 teraz, 88.
89.
No to podobna waga w sumie.
To ja 73.
No ale no jednak ja mam masę mięśniową, ja też, wiesz, swoje już tam trochę podźwigałem, więc tutaj nie ma co porównywać, nie?
No.
Ale fajnie było, super.
Fajnie mi się to podobało.
Znaczy no to jak taki...
Jakby ja już normalnie bym mógł dalej boksować.